Norbert Kościuch, Norbert, powrót do Torunia, siedem punktów, była trójeczka, ale chyba delikatnie czegoś zabrakło.
No ta końcówka myślę, że już tak pozytywnie, tak? No wiadomo, w tym piętnastym biegu e, całkiem niezły start, ale no tutaj gdzieś tego miejsca już dla mnie zabrakło, tak? Na, na wyjście z pierwszego łuku, no i, no i wiadomo, dosyć tego materiału dzisiaj troszeczkę leżało, więc jak przyjąłem dwie szpryce, to to troszeczkę mnie spowolniło. No wiadomo, no piętnasty bieg, tak? Także tu już e, no rywale, wiadomo, godni. I takie właśnie no delikatne gdzieś tam czy błędy, czy, czy, czy też po prostu sytuacja torowa ta, tak, tak wyszło i no, no trudno, no ale no myślę, no generalnie myślę, że zawody e, w moim wykonaniu, no poza tym początkiem oczywiście, no mówię, z tej końcówki jestem zadowolony, bo już tak e, no z, odczytaliśmy w miarę, w miarę ten tor i szliśmy w, w dobrą stronę. No szkoda, że tak późno.
Właśnie, w zeszłym roku jeździłeś w Toruniu, przed tym sezonem trener Bajewski dosypał tej bodajże trzysta pięćdziesiąt czterysta ton e, granitu. Czy ten tor jest inny niż był w zeszłym roku?
No jest inny, jest, jest, jest całkiem coś innego, więc yy, mówię, no idzie się tutaj troszeczkę oszukać, że tak powiem, tak? Sam się, znaczy no my, my się też na to, nie tylko ja, no tak cała drużyna się tutaj złapała yy, na to, więc, no ale no nic, no gospodarz ma to do siebie, tak, że robi tor pod siebie i, i to on ma mieć, a my mamy te, my, my jesteśmy po to, żeby go w miarę szybko od, odczytać. No dzisiaj troszeczkę nam to czasu zajęło. Yy, no ale no nic, no będziemy mądrzejsi na pewno, na, jeżeli przyjdzie nam jechać gdzieś yy, później, no to będziemy na pewno już mądrzejsi.
Inny, lepszy czy gorszy do ścigania?
Znaczy myślę, że, le, że lepszy, tak? No tych ścieżek jest troszeczkę więcej i, i na pewno widowiskowo jest lepiej.
Jesteśmy po trzech kolejkach, pierwszy mecz zdecydowany zwycięstwo z Lokomotivem, później prawie o mały włos byście wygrali w Bydgoszczy. E, chyba jest nieźle, chodzi mi o terminarz, później powinno być już łatwiej.
Znaczy no generalnie no wiadomo, tak, jaka jest sytuacja, bo, bo no nie można zapominać, tak, no kiedy ten sezon ruszył i, i wszystko, jechaliśmy bez sparingu, oczywiście to nie jest tłumaczenie, tak, yy, bo nawet nie zamierzam się z tego tłumaczyć, no bo każdy jest w takiej samej sytuacji. Yy, no myślę, że nabierzemy tego, tego yy, rozpędu i, i będzie okej, no. Nie wygląda to, to źle, aczkolwiek no mówię, tak jak Bydgoszczy gdzieś też niepotrzebnie każdy z nas troszeczkę tych błędów porobił, przez co wynik był taki, a nie inny, a śmiało mógł być yy, na korzyść naszą. No tutaj wiedzieliśmy, że będzie ciężko, no nie da się ukryć, ale no chcieliśmy przyjechać tutaj powalczyć i, i, i zostawić po sobie jak najlepsze wrażenie. Myślę, że ta końcówka gdzieś tam Troszeczkę nam udała się i, i troszeczkę tej krwi tutaj napsuliśmy.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Panie Adamie, co prawda wynik nie najlepszy, ale było widać, że jedziecie ogólnie do przodu, ogólnie trochę postarzyliście Toruń.
No może w końcówce, bo początek zdecydowanie należał do, do zawodników to, z Torunia. Doskonale wychodzili spod taśmy, potrafili pilnować pozycji, potrafili gdzieś tam na siebie spojrzeć. No my troszeczkę jak dzieci we mgle rozpoczęliśmy te zawody, ale najważniejsze, że, że w tej ostatniej serii udało się nam odnieść parę indywidualnych zwycięstw, również parę wyścigów wygraliśmy, czy cztery dwa, czy pięć jeden, więc no ta końcówka już na pewno była lepsza. Aczkolwiek no było widać, że to, to Toruń ma aspiracje ekstraligowe, a przed nami na pewno jeszcze sporo pracy.
Za wami trzy mecze, poza Toruniem wygraliście u siebie z Lokomotiwem oraz przegraliście minimalnie w Bydgoszczy. W Bydgoszczy jeszcze wydarzyła się sytuacja z Łoktajewem, nowy zawodnik, jak pan by ocenił jego wkomponowanie się w zespół obecnie?
No Bradley rozpoczął dość dobrze sezon. W pierwszym swoim wyścigu w Ekstralidze prowadził i na skutek błędu kolegi z pierwszej pozycji spadł na, na ostatnią. Później udało mu się jeszcze wygrać jeden wyścig, aczkolwiek przeplatał to zerówkami. No w jego miejsce wskoczył Jaimont, który, na którego władze Unii Leszno postawiły, więc po, po parotygodniowej przerwie dzisiaj mógł znowu zadebiutować w pierwszej lidze. No początek nie był łatwy dla niego, ale też po zmianie motocykla pokazał, że, że może wygrać z szybkim dzisiejszego dnia na pewno Chrisem Holderem. No co prawda już w biegu nominowanym tego nie potwierdził, ale no jak to mówię, czasami, czasami warto jest przegrać mecz, żeby wyciągnąć z tego wnioski i być mocniejszym za tydzień.
No właśnie, widać, że Brady, Hans, który wrócił z zespołu, oraz Ronan jadą ogólnie chłopaki, więc zakładam, że kolejne części sezonu będą udane dla was.
No szkoda tylko, że Hans rozpoczął od razu od, od upadku i mocnego stłuczenia barku, e, gdzie w zeszłym roku miał ten problemy z tym barkiem i, i z łopatką, ale miejmy nadzieję, że przez, przez ten tydzień w miarę dojdzie do siebie. E, no i, i w meczu na naszym torze pokaże no nie tylko wolę walki, ale i też porządną dwucyfrówkę.
Tobiasz, dzisiaj dziewięć plus dwa. Było widać szybkość, ale widać, że jeszcze ten tor nie jest swoim takim torem typowo domowym, jeszcze trzeba znaleźć trochę ścieżek.
Absolutnie jeszcze tor nie jest moim sprzymierzeńcem, aczkolwiek już, już mamy trochę więcej prędkości na tym torze i, i przede wszystkim te starty trochę lepiej już wyglądają też w moim wykonaniu, bo z Gnieznem wyglądało to marnie. Dzisiaj już trochę lepiej i No ale dużo szukania tak naprawdę w trakcie zawodów. E, ubrudziliśmy trzy zębatki, gdzie normalnie powinno się używać jednej e, i tak by było spoko, ale e, mimo wszystko całkiem, całkiem dobre zawody.
Pytanko od kibiców w sumie, także i ode mnie. Czy po takich dwóch wysokich zwycięstwach ogólnie, które mieliśmy na początku sezonu, czy do kolejnych meczy jest ciężej się przygotować? Chodzi mi przede wszystkim o motywację. Idzie w miarę gładko ogólnie, ale pytanie co dalej.
E, hmm, ciężko powiedzieć, ale myślę, że raczej, raczej nie odpuścimy tematu i wydaje mi się, że, że ten cel, który nam jakby uświęca, cały czas y, świeci, świeci dosyć jasno i mam nadzieję, że, że tej motywacji nie zabraknie.
Czy tobie e, jako zawodnikowi brakuje więcej startów? E, Startujesz obecnie raz na tydzień. Wiadomo, że w poprzednich latach było trochę więcej tych startów. Czy jest problem z tym takim wejściem w sezon, czy już mniej więcej przestawiliście się?
No, z tym wejściem to już jest coraz lepiej, ale, ale brakuje tej regularności i powiem szczerze, że brakuje tego e, środowego meczu na przykład w Anglii e, i byłoby naprawdę fajnie, a tak cały, cały tydzień czekania na, na kolejny mecz. E, no ale cóż, e, mamy takie warunki i musimy się dostosować.
Daugavpils za tydzień. Pytanie, kiedy ostatnio tam startowałeś?
Rok temu.
I jak było? A, przepraszam, faktycznie, przecież pierwsza liga.
Tak, tak, no rok temu było ok, tylko mieliśmy taki torek corridę, więc yy, <laughs> było ciekawie, ale generalnie yy, w moim wykonaniu było tak w miarę przyjemnie.
Nie wiem, czy oglądałeś zeszły tydzień i Lokomotiv u siebie. Cały czas jest korrida, ale jest bardzo sucho.
No, czyli standardowa y, procedura, jeśli chodzi o Lokomotiv. Eee, ale cóż, no, tor będzie torem. Musimy jechać na tym, co będzie i tyle.
Dziękuję bardzo. Zacznę od pytania, Kamilu drogi, jak się czujesz?
Wszystko jest okej.
A jutro będzie bolało?
<laughs> Się okaże, możliwe, że będzie boleć.
Po takim ciężkim dosyć meczu w Tarnowie, gdzie jechałeś teoretycznie jakby u siebie, ogólnie nie udało się, czy jest trudno jakby wejść w kolejny mecz ogólnie? Czy myślisz o tym, co się stało? Czy mimo wszystko podchodzicie chłodno do sprawy, ogólnie jedziecie swoje?
Na pewno na pierwsze dni po tym meczu, jak wracaliśmy do Torunia, na pewno nie był, ta był taki niedosyt, że byłem tak naprawdę u siebie, a nie udało się nic powalczyć.
Dzisiaj, jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No zaczęło się, jak się <laughs> zaczęło od tego upadku i troszeczkę byliśmy zakręceni i no na pewno jest progres w stylu jazdy, ale jeszcze nie widać tego wyniku.
Czy kiedykolwiek jechałeś w Daugavpils? To jest moje pierwsze pytanie.
Nigdy w życiu.
Nigdy w życiu. Ale <laughs> czy w ogóle sprawdzałeś, jak tam się jeździ? Rozmawialiśmy przed tobą ogólnie z Tobiaszem Musielakiem. Mówił, yy, grzęzowisko, teoretycznie, ogólnie kopa, ale sucha.
No rozmawiałem tutaj z mechanikami klubowymi i mniej więcej mi naświetlili, jak ten tor wygląda i się zachowuje.
Co w tym tygodniu zamierzasz robić? Specjalnie jakieś przygotowania, czy po prostu idziemy?
Znaczy mamy, no będziemy, będziemy tutaj z drużyną chyba trenować jeszcze, muszę z trenerem porozmawiać, ale raczej tak i na pewno będziemy jakąś aktywność fizyczną, coś na rowerze pobiegać, żeby cały czas być w formie.
Dziękuję bardzo ślicznie i życzę udanego przyszłego jutrzejszego dnia.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy za doping dzisiejszy i zapraszamy na następny mecz.
Tomasz Bajerski. Panie Tomaszu, trzeci mecz, trzecie zwycięstwo. E, krótkie podsumowanie tego meczu poproszę.
No cieszę, cieszę się bardzo, że wygraliśmy po raz trzeci z rzędu. Naprawdę zawodnicy spisali się dzisiaj świetnie. Ten element, który naprawdę trenujemy bardzo dużo na treningach, czyli samo wyjście spod taśmy i sam start, przynosi na razie efekty. Chciałbym, żeby tak już zostało do końca sezonu.
Po pierwszym meczu dużo ludzi mówiło, że tor jest nieciekawy, że się nic nie dzieje. Dzisiaj możemy chyba zadać kłam temu stwierdzeniu. Kilka wyścigów rewelacyjnych. Ogólnie szkoda, że tam Miedziak się wywrócił, bo chyba do samego końca by się cieszył.
No tak, no naprawdę. Ja tutaj też słyszałem, że zawody są nudne, że coś jest nie tak z torem. Tor jest naprawdę bardzo dobry. Przed chwilą zresztą słyszałeś moją rozmowę z Hansem Andersenem, który powiedział, że e, tor jest rewelacyjny. Poza tym e, zawodnicy, którzy jechali w biegu trzynastym, w biegu piętnastym, proszę zwrócić uwagę, jak oni jechali. Mijali się co chwilę, duża, mała, krawężnik, więc ja uważam, że ten tor jest odpowiedni i co najważniejsze, pasuje moim zawodnikom.
Czy po takim meczu jak w Tarnowie, czyli wyjazd ogólnie teoretycznie na ciężki tor, gdzie wszyscy mówili, że jeżeli Apator ma gdziekolwiek stracić punkty, to właśnie tam, wygrywamy wysoko. Czy ciężko jest zmotywować zespół, samego siebie do dalszej pracy, żeby w kolejnych meczach jakby nie odpuszczać i dalej jechać na swoim poziomie?
Ani mnie nie trzeba motywować, ani zawodników. My wiemy, jaki mamy cel postawiony przez tutaj klub, przez kibiców. No, my musimy, musimy, my chcemy awansować do P G E Ekstraligi, więc my naprawdę mamy cel jasny i nie ma odpuszczania. Jedziemy do samego końca zawsze.
No właśnie, odnośnie odpuszczania. Za tydzień jedziemy do Daugavpils. Teoretycznie jest to najsłabszy zespół obecnie w lidze, ale wiadomo, że u siebie zawsze będzie chciał być twardy i będzie chciał nam pokazać, że mimo wszystko potrafi.
No tak, na pewno jedziemy tam też, tak jak do Tarnowa po zwycięstwo. Nie oglądamy się na to, z kim jedziemy, cały czas to powtarzam. Jedziemy po to, żeby wygrywać i awansować. Więc tak naprawdę drużyna z Daugavpils jedzie u siebie, tak? Tam jest młodzież, a ja cały czas powtarzam, że młodzież jest po prostu nie do ogarnięcia, nie wiemy, który wyjedzie, który pojedzie, który wygra, także naprawdę chcemy zrobić wszystko, żeby wygrać to spotkanie i krok po kroczku awansować do P G E Ekstraligi.
Odnośnie młodzieży, skoro już Pan nawiązał, dzisiaj było całkiem nieźle. Szkoda tego drugiego startu Igora i szkoda chyba tej wywrotki mimo wszystko Kamila, bo wiadomo, że zawodnik po upadku jest trochę bardziej rozkojarzony.
No tak, no tutaj Igor naprawdę u siebie na torze jedzie dobrze, troszkę popełnił mały błąd na pierwszym kółku, drugiej, drugiej łuk. Yy, powinien tam przycinać do krawężnika, a nie zadawać się za zawodników. A Kamil yy, chyba zerwany paznokieć, na szczęście nic złamanego, nic jakiejś wielkiej kontuzji nie ma. Yy, no taki jest żużel, musimy walczyć do końca.